Tak już jak sobie gadamy. Zauważyłem, że jest jakaś drama. Kurna. Między Skill4LTU i takim gościem o niku na YouTubie, co ma Chems. Ja go nie znam i on chyba gra na dwóch serwerach, na europejskim i na amerykańskim. Ale oni coś tam się kurna spieli. Jestem ciekawy, o co poszło. <clears throat> Ogólnie ten Chems, no to jest taki gościu, co takie filmiki wstawia jakieś takie śmieszne, kilkunastosekundowe czasami. Bardzo spoko kanał, polecam. Taki bardzo luźny content, bardzo, bardzo, bardzo luźny. No i kurde, tutaj taka jakaś spina wyszła. Pokażę wam, o co tu poszło. Na Skilla trochę hejtu spadło, tam widziałem pod jego filmami. Pokażę wam. Tutaj trochę łapek w dół dostał pod filmem ostatnio.
Very, very.
Tutaj też trochę więcej niż normalnie. Zwykle ma dużo lepsze wyniki. Nic strasznego, ale jednak i ciekawy jestem, o co tu kurna poszło. Ja to sobie obejrzałem, ale w sumie to i tak nie do końca załapałem, o co chodzi. Ogólnie z tego wynika, że tak naprawdę kłótnia zaczęła się od tutaj spiny tego gościa, który montuje filmy Skillowi. On ma nick Kilasz, Kilasz, Kilars, nie wiem, jak to się wymawia, ale nie wiem czemu po prostu on jakoś taką czerpie urazę do tego gościa, co ma ten kanał tutaj, ten Chems. Nie wiem, czy mu się nie podoba coś, jako konkurencja go postrzega, czy co? Czy po prostu jako osoba go nie lubi? No nie wiem, no ten gościu, ten Chems wydaje się taki...
Taki wariat, no taki wariacik. Jak sobie zobaczycie jakiś jego filmik, no to on taki bardzo śmieszkowy content tworzy. I ciężko się takich osób nie lubi. To jest coś takiego, że to po prostu wchodzi bardzo przyjemnie. Na przykład takie coś.
Oh, you You got that thing?
Spotted him.
That.
Oh my god.
Oh my god.
1400 damage.
What the fuck? That intuition is so good.
Jak zrąbał tej lodówce, kurde, 1000 damage'a. Ponad.
Yeah, that'd be pretty funny.
Yeah, do it.
Zmagazynkował dwie lodówki tym Czechem nowym. Strasznie mocno. Strasznie mocno. No, 1327 w dwa pociski.
Love minors and hate minorities and so on. I mean, you are racistic as fuck, man.
When you start actually jailing comedians for making jokes, that's you down the slippery slope.
I've heard enough. I don't like Kylers. I find them extremely annoying. So what I do in the Discord is specifically to annoy you.
Haha, zbanował go! A, Skill go zbanował. <clears throat> O kurde. Banik poszedł. Tu widać. You were banned permanently from the server by SKILL4LTU.
Trolling complete. Return to headquarters.
And you will respect my authority!
Yeah, right.
You know, and then the people who get offended are very, they're childish people. They're not adults, because they'll sit there and they'll let 100 subjects goes by and it's all a joke, and then it gets to their neck of the woods, and then all of a sudden it's a statement, and you're up there like, you know, getting legislation enacted for some sort of law to make their life more miserable, whatever their point is.
Tutaj muszę powiedzieć, że dla mnie Skillu się ostatnio trochę taki zrobił strasznie, strasznie pewny siebie. <clears throat> I idzie na te takie Wojenki trochę z Wargamingiem. Tam dużo osób po prostu go pochwaliło, ale aż trochę za bardzo, bo przygotował raz taki filmik, ale bez żadnych dowodów w sumie sensownych. Nagrał taki filmik, w którym hejtował zmiany w artylerii i tam szukał jakichś danych, nie wiadomo skąd, a potem się okazało, że po prostu miał złe dane, więc trochę ostatnio nagrał taki filmik jeden słaby, gdzie bez danych w ogóle, nie zebrał żadnych sensownych danych, nagrał film, że ta Marta niby została zmieniona, a nie została zmieniona. <clears throat> Ja jednak staram się bazować na tym, co jest po prostu opublikowane. On tam szukał takich danych nie wiadomo skąd i nie wyszło mu to najlepiej. Potem Wargaming go sprostował i się przyznał do błędu. Ogólnie Chems to jest najlepszy wotowski youtuber.
Redmówc 1878 25 zł.
Znaczy to dla mnie to nie do końca jest taki typowy youtuber, to jest taki... A czy no... Gość po prostu nagrywa takie śmieszkowe filmiki, tak? YouTuber mi się bardziej kojarzy z osobą, co tak, wiesz, pokazuje się i nagrywa coś. Z głosem i komentuje i tak dalej. Chems to jest troll. No, trochę jest. To jest, trochę jest. To jest. <clears throat> Więcej hejtu ma ten Chems niż Skill. Czy ja wiem? Ten Chems to ma zawsze hejt, bo taki content robi, tak? To jest taki, jeżeli tak prowokujesz, to zawsze znajdą się osoby, co nie lubią takiej prowokacji. Skill ma taki bardziej content bardzo, bardzo pozytywny, tam nie troluje w ogóle, tylko raczej pokazuje po prostu swoją grę, więc ciężko jest to krytykować. Czyżbyś podłączył się do dramy? <clears throat> Nie no, ja punktuję Wargaming gdzie mogę. Rozumiesz? Ja jestem osobą, co nie wychodzi bez danych, co nie? Ja jestem osobą, która przedstawia problemy Ale tylko kiedy ma ku temu argumenty. Nie będę hejtował tak po prostu, żeby wiesz, se ponarzekać. Wszystko, co mówię, <clears throat> argumentuję. Nie podaję takich przykładów typu nie podoba mi się, że Wargaming wypuszcza załogę 2.0, bo nie chcę zmian. Tylko nie podoba mi się kilka założeń w załodze 2.0, które sprawiają, że jest pay to win. Ale sama zmiana jest korzystna dla gry, bo wprowadza innowacje, ale trzeba to dopracować. Nie hejtuję linii frontu i dziewiątek. Hejtuję linię frontu z ósemkami i dziewiątkami, bo to wpływa na zarobki. Natomiast nie mam nic przeciwko bitwom, gdzie dziewiątki walczą same z sobą, co nie? No ten, <laughs> ja już ten muszę brać tylko, co nie? Tamtego już nie muszę brać.
A syrop?
To wezmę sobie.
Mnie denerwujesz.
Co?
Już mnie denerwujesz.
Czym?
Kaszelem.
<coughs> Tak, kurna. Więc Wargaming? Dzisiaj od razu powiem, że napisał do mnie jeden pracownik Wargaming po tym filmie, co nagrałem dzisiaj rano. Napisał do mnie pracownik Wargaming po tym filmie. No i tam powiedziałem w filmie trochę negatywnych rzeczy, ale wszystko, co powiedziałem, było prawdą. To nie są takie rzeczy, że wiesz co, można powiedzieć, że zmyślam, mówię nieprawdę. Wszystko, co powiedziałem, było czystą prawdą, niezależnie od tego, kim jesteś, czy jesteś fanem tej gry i wszystko postrzegasz pozytywnie, czy jesteś taką osobą, która nie lubi tej gry i chcesz jej cisnąć. Niezależnie od tego, ja mówiłem same fakty. Czyste fakty. Ja nie lubię osób, które dyskutują z faktami. Fakty są faktami, tak? To jest nie do dyskutowania. Dyskutujesz, jak jest coś nie do końca zrozumiałe, nie wiadomo, co będzie i tak dalej. Więc po prostu nie podoba mi się to, że Wargaming nie wypowiedział się dalej, co nie? Dalej się, kurde, nie wypowiedział, o co chodzi z tymi ulepszeniami polowymi. Czemu nie chcą tego zmodyfikować?
Ale napiszę do tego gościa z Wargaming, co nie? Napiszę do niego i się go zapytam. I się go zapytam, czy mogę poprosić go o takie oficjalne zdanie. Bo to jest bardzo spoko gościu z Wargamingu akurat, co do mnie napisał. Bardzo spoko. Zapytam się go, czy mogę prosić o takie oficjalne wytłumaczenie kilku spraw, <clears throat> które będę mógł potem wam pokazać, co nie? I cóż. I potem bym je przedstawił, co nie? Oficjalna analiza. Siema Kamuly. Kamulyt? Kamulyt?